Teraz Paweł Łaniewski będzie się próbował wdupić na te Tatry. Ale będzie akcja. Ludzie. Po prostu zjazd, no. Paweł, powodzenia. Wtrążalaj się, wtrążalaj. No ładuj się, ja nie będę czekał 100 lat. Jedziemy, chłopcy. Wdarł się teraz na Gubałówkę, teraz próbuje się wdupić na Rysy. Ludzie, to będzie ciekawe, to będzie śmieszne. Wdupił się, tak, tak, zdobył Mount Everest. Brawa dla tego pana, brawa, brawa, brawa. Ale teraz spróbuj zejść, człowieku. Nie lej mi tutaj, tylko zejdź. Chuju, zejdź.
Morskie oko!
Nie po tej stronie, chodź tutaj, chuju, chodź z powrotem. Z powrotem, pało. Ciekawe, czy będziesz umiał zejść.
Kurwa!
No chodź i nie pierdol. No chodź, bo się pamięć skończy. No idź na dół. Wiem, że to umiesz. Próbuj, próbuj. Mam nadzieję, że lubisz piasek. Chodź i nie rzucaj, bo ci wdupię, jak zejdziesz. No, pięknie. Brawa dla pana, brawa, brawa.